Cześć ludziska, dawno mnie nie było, ale dobra, jestem z powrotem. Więc e, jaką grę wam dziś zaprezentuję, jak zauważyliście, są to Wormsy. Wormsy w wydaniu Armagedon. Dlaczego akurat Armagedon? Ponieważ mam sentyment do tej gry, gdyż e, akurat wczoraj udało mi się znaleźć płytę na strychu i ją zainstalowałem, ale był taki problem, że jak ją zainstalowałem, gra chodziła w szesnastu bitach i była w wersji dwa i pół, oczywiście była spolszczona, ale żeby chodziła normalnie na siódemce, musiałem zainstalować patch trzy zero, który popsuł nam lekko napisy, ale to tam mniejsza o to. Jest chyba patch trzy siedem, który został wydany w tym roku. Gra została wydana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Pamiętam, że mi ją tata kupił, byłem totalnie zajarany. O, fuck, fajnie. Da się od nowa to robić. Dobra, będę musiał merdać myszką. E, dobra, więc wracając, byłem totalnie zajarany, tata mi ją kupił. I byłem, byłem nią wielce zaskoczony, gdyż chodziła na takim sprzęcie, tam było chyba dwieście pięćdziesiąt sześć ramu, karta chyba czterdzieści, czterdzieści albo sześćdziesiąt, nie pamiętam. Pamiętam, że często byłem w naprawie. E, tak jakbym właśnie zapytał o jakąś grę o robakach na komputer, to pewnie każdy mi powie Wormsy. To jest gra pokoleniowa, e, ciągnięta przez studio Team siedemnaście. E, w tamtym roku zostały wydane Wormsy Revolution, które dodają dużo nowego. Przede wszystkim została udostępniona wersja kustomizacji robaków, zostały podzielone na klasy. No i wrócono do starego wyglądu dwa D, tak jak mają Worms Armagedon, tylko że widzimy je w dwa D, a na przykład tło mamy takie trzy D. Dodano też fizyki trochę i można się dobrze bawić w tą grę z rodziną, jak i w koopa. Próbowałem się Worms Armagedon połączyć z Wormnetem, ale mi się nie udało. Więc dobra, zagramy sobie jedną rundkę z kompem. Dobra, się tak pewnie przegramy. Ale dobra. Więc yy, nie. Tak, dwadzieścia sekund, dobra, gramy. O, zarobiście. Włączyły się na Wormsy. Dobra, to by było na tyle z tych wspomnień. Pewnie coś postaram się jeszcze to nagrać, nie wiem, może dam nagrywać w tą grę mojemu bratu. Zobaczymy. Na razie trzymajcie się, pozdrawiam, Rudy Vlog.